Dźwięki Sprzeciwu, czyli żydowski świat muzyczny pierwszej połowy dwudziestego wieku. Tak zatytułowanym koncertem uczczona została siedemdziesiąta trzecia rocznica likwidacji getta w Częstochowie. Dzisiaj żyje już bardzo niewielu świadków tamtych wydarzeń.
Właściwie w tej chwili już ich nie ma. Jeżeli można po prostu coś zachować, to tylko wspomnienia tych, którzy, którzy odważyli się, mieli nawet w którymś momencie swojego życia chęć przekazania. Bo jak ja sobie przypominam rozmowy z moim tatą, długie lata była cisza. Rozmowy były tylko po cichu z moją mamą, a potem dopiero dowiadywałam się od mamy wielu rzeczy.
dwudziestego piątego września w sali Ośrodka Promocji Kultury Gaude Mater utwory zapomnianych kompozytorów tak zwanej Żydowskiej Szkoły Narodowej zagrali Karol Lipiński-Brańka na skrzypcach i Sonia Lewosiuk na fortepianie. Koncert zorganizował Ośrodek Promocji Kultury Gaude Mater wraz z Częstochowskim Towarzystwem Społeczno-Kulturalnym Żydów.